Hej, zastanawiało Was kiedyś, jak wygląda taki cały cykl życiowy w ciągu roku, na przykład traszki, albo ropuchy, albo żaby, albo kumaka, albo rzekotki? Ogólnie jak wygląda taki tryb życia płazów w ciągu roku? Pewnie macie teraz w głowie te obrazki z podręczników z czwartej klasy od biologii, gdzie mamy taki fajny cykl, w którym jest pokazane, jak to najpierw jest skrzek, później mamy kijankę, potem metamorfa, a na końcu dorosłą żabę. No i ten cykl zatacza się, jak to mają cykle w swojej naturze. No to dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, właściwie ja do Was będę mówił. Pewnie niektórzy już mogą wiedzieć, jak to przebiega, ale na pewno nie będziecie wiedzieli wszystkiego, o czym powiem w tym filmie. No i w tym filmie odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego płazy mają najgorzej? Ponieważ moim zdaniem płazy mają najgorzej. Więc dzisiaj moją tezę spróbuję udowodnić argumentami. Także zapraszam do oglądania. Właśnie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, no to musisz go zasubskrybować, bo nie wyobrażam sobie oglądać bez subskrypcji. No i zapraszam też na Discorda, link w opisie, i na Instagrama, również link w opisie. I zostaw łapkę w górę, jeśli się spodoba. Zapraszam do filmu.
Subskrybuj.
Ogólnie wydaje mi się, że w szkołach ten cykl płazów, ten całoroczny cykl płazów jest bardzo spłycony. Jest tylko pokazane tak naprawdę, w jaki sposób one się rozmnażają i faktycznie tutaj to kółko, które pokazałem wcześniej, nie jest niepoprawne, ponieważ jest jak najbardziej poprawne i jest zgodne z faktami. Jednak za tym wszystkim stoją też inne bardzo istotne kwestie, których nie porusza się w szkołach. Nie wiem dlaczego. Zacznijmy od tego, co się dzieje z płazami na początku roku. Cofnijmy się do stycznia. W styczniu, tak powinno być przynajmniej, wszystkie płazy póki co śpią. Śpią oznacza hibernują. Chociaż powiem Wam szczerze, że na przykład w tym roku i w zeszłym roku zdarzały się bardzo ciekawe przypadki, kiedy na przykład w połowie stycznia płazy się uaktywniały. Tak się działo z na przykład traszką grzebieniastą gdzieś na południu Polski. Obserwowałem tę sytuację na grupie Płazy i Gady na Facebooku, gorąco zapraszam. Jednak są to póki co anomalie. Zakładajmy, że po prostu w tym okresie jeszcze płazy hibernują i nie są aktywne. Najwcześniej, na początku marca, wybudzają się pierwsze płazy. Jest to taki nieregularny czas, bo wiadomo, że to się może stać jeszcze pod koniec lutego, tak jak miało to miejsce 2 lata temu, jak widzieliście na moim filmie o traszkach. Może też się to stać w ogóle w połowie marca, albo nawet pod koniec, w zależności od warunków pogodowych, które panują wtedy na początku roku. Jednak z reguły tymi pierwszymi płazami, które się wybudzają, są traszki zwyczajne, ponieważ są to najbardziej odporne na zimno płazy w naszym kraju. W późniejszym czasie mamy wybudzenie się innych gatunków traszek. Później, to jest bardzo nieregularne, co teraz mówię, ale często tak po prostu jest, że w różnej kolejności wybudzają się te różne gatunki i rodzaje płazów. Wcześniej też wybudzają się żaby brunatne, czyli żaby trawne, bądź też żaby moczarowe.
Równorzędnie z nimi jakoś startują ropuchy szare, a w późniejszym okresie roku, jakoś już około kwietnia, możemy już obserwować kumaki, rzekotki, grzebiuszki oraz innych przedstawicieli grupy płazów. No okej, no to wiadomo, że już płazy się wybudziły, są aktywne, czas załóżmy, że jest około marca. No i wracamy do przykładu traszek i dołączymy do nich ropuchy, ponieważ są to dwa takie płazy, na których najlepiej jest pokazać, dlaczego płazy mają najgorzej. Więc te dwa gatunki od razu po wybudzeniu biorą sobie za cel dostanie się do najbliższego zbiornika wodnego, w którym mogą zacząć swoje gody. Gody, czyli rozmnażanie się. Niestety te płazy zimują poza wodą, a nie w wodzie, tak jak na przykład żaby zielone, więc muszą przebyć wędrówkę do tego zbiornika. I to właśnie, tą wędrówkę, bardzo masową wędrówkę wszystkich płazów, które nie zimują w wodzie, a wybierają się do zbiorników wodnych na początku roku, nazywamy migracją płazów. No i niektórzy powiedzą, w czym problem w takim razie, żeby przebyć tą wędrówkę? Przecież mają nogi. No tak, mają nogi, a niektóre nawet łapki. Ale nasz krajobraz jest niestety bardzo zurbanizowany. Co to oznacza? Że takie miejsca rozrodu płazów są przecinane przez na przykład drogi dla aut. No i uwierzcie mi, że samica ropuchy szarej poruszająca się z mniejszym samcem na plecach w ampleksusie nie jest najszybszym stworzeniem na świecie, żeby przemknąć przez tą drogę. A nawet jeżeli byłaby dość szybka, to migracja jest na tyle masowa, że bardzo wiele osobników ginie podczas niej na drogach. Jedną z pułapek, o których mało się mówi, na drogach i przy drogach, są studzienki kanalizacyjne. Widzimy w zachodnich krajach i w niektórych miejscach w Polsce takie nowe, nowoczesne rozwiązania, na przykład zakrywanie tych studzieniek jakąś kratką, bądź też inne, bardziej profesjonalne rozwiązania. I te rozwiązania faktycznie działają i te płazy wtedy unikają wpadania do tych studzienek, ale nie jest to mocno rozpowszechniona metoda i bardzo często możemy znaleźć te płazy w tych studzienkach, które są po prostu pułapkami. Te płazy nie są w stanie się już wydostać z takiej głębokiej studzienki. Najczęściej ginącym płazem w migracji wiosennej jest niestety ropucha szara. Ale zostawmy już tą migrację i przejdźmy dalej, czyli do okresu godowego, który jest w późniejszej części roku. Z reguły te okresy godowe przypadają jakoś na okres kwiecień, maj, czerwiec. Tak, czerwiec to już bardziej rzekotki, ale kwiecień, maj to jest to chyba największe nasilenie tych wszystkich okresów godowych ogólnie u płazów. Wtedy możemy usłyszeć najróżniejsze dźwięki dochodzące ze stawów czy jezior. Jeżeli interesują Was, jakie dźwięki wydają jakie płazy, no to możecie sprawdzić mój film sprzed 2, 3 lat, chyba 2 lat. Najpopularniejszy film na moim kanale swoją drogą, nie wiem dlaczego, ale możecie go sprawdzić, <laughs> również daję link w opisie i tam uczę rozpoznawania tych płazów po odgłosach godowych. Uczę go jeszcze ja przed taką mutacją trochę.
No i okresy ugodowe u płazów przebiegają dość spokojnie. Niektóre zwierzęta mają jakieś pojedynki, walki samców o samice, w których umierają ci słabsi. U płazów to przebiega bardzo spokojnie, raczej każdy znajduje sobie partnera lub partnerkę. I ogólnie jakbym był taką ropuchą, to byłbym spokojny, chyba żebym był samicą, która jest w ampleksusie w tym samym momencie z 5 różnymi samcami, które swoją masą ciała niestety ją duszą i topią pod wodą. Ale to są pojedyncze przypadki. Natomiast bardzo ważnym aspektem jest to, że zbiornik do rozmnożenia płazów nie może być byle jaki. Naprawdę, to nie może być po prostu wiadro z wodą. W zależności od gatunku, każdy gatunek ma naprawdę różne preferencje i są preferencje od tego, jakie glony mają być w wodzie, do tego, jakie ma być pH całej wody. No i to, co właśnie powiedziałem, jest bardzo powiązane z kolejnym problemem podczas godów, który występuje w późniejszej części roku, mianowicie susza. Susza niestety w Polsce występuje co roku i z roku na rok w wielu miejscach w Polsce jest tylko coraz gorzej. Jeżeli taki zbiornik przez suszę wyschnął w zeszłym roku, a zima naprawdę była bardzo łagodna i ten zbiornik niestety nie zalał się roztopami, no i w okresie godowym płazów jest praktycznie bez wody, no to tego zbiornika nie ma. No i płazy nie mają gdzie godować. One muszą teraz odbyć większą migrację do kolejnego zbiornika, który może być w ogóle gdzieś o wiele dalej. No i podczas tej migracji również mogą ich spotkać najróżniejsze rzeczy. No a teraz co, jeżeli ten zbiornik jest ok? No to mamy również drapieżniki. I nie mówię tutaj o zaskrońcu, który zje żabę, tylko mówię na przykład o rybach. Tak, o rybach. Albo o larwach jakichś żuków w wodzie. Kiedy żaba bądź ropucha składa ten skrzek, naprawdę w ogromnych ilościach składają ten skrzek, po parę tysięcy jaj na przykład w jednej kłębie, no to istnieją jeszcze ryby. Wiadomo, że ryby muszą coś jeść, a skrzek płazów jest dla nich świetnym pokarmem. No i nawet jeżeli ten skrzek nie zostanie zjedzony przez te ryby, no to jeżeli przyjdzie susza, to on po prostu wyschnie. Bez dostępu do wody on nie przetrwa. Skrzek nie ma nóg, nie może się przemieścić do innego zbiornika, a nawet jeżeli byłyby to już kijanki, to jeżeli cały zbiornik wyschnie, to raczej też nie dadzą rady przeżyć. Ale zakładając, że udało się jednak i wyszły metamorfy z tego skrzeku, no to co teraz? Wtedy te młode płazy chcą wyjść z tego zbiornika wodnego. Dzieje się to jakoś na przełomie lipca i sierpnia, czyli jakoś mniej więcej w tym okresie. I wtedy mamy do czynienia z kolejną, większą migracją. I ta migracja tym razem dotyczy wyłącznie osobników młodocianych urodzonych w tym roku. One najbardziej masowo opuszczają wtedy zbiorniki wodne. A najgorzej, kiedy przyjdzie taki bardzo deszczowy dzień, wtedy naprawdę na ogromną skalę potrafi ruszyć taka migracja młodych osobników.
No i jeżeli dzieje się to gdzieś w naturze, gdzieś w lesie, w jakimś stawie leśnym, nie jest to aż tak groźne jak dla płazów. Jednak kiedy dzieje się to w krajobrazie zurbanizowanym, na przykład gdzieś w parku, takim jak Cytadela w Poznaniu, mamy tam rozarium, czyli zbiornik, który jest miejscem rozrodu ropuchy zielonej. No i mniej więcej teraz w tym okresie wychodzą z niego młode ropuszki, ale mamy tam naprawdę wiele ludzi, ścieżki rowerowe i chodniki. No i często można znaleźć tam niestety takie rozdeptane małe płazy. No i to są już takie dla nich problemy stricte ze strony ludzi. Pomińmy już te problemy naturalne, takie jak jakieś drapieżniki i tym podobne. Ale też chciałbym Wam powiedzieć, żebyście po prostu patrzyli pod nogi w takich miejscach, gdzie wiecie, że może taka sytuacja się teraz wydarzyć i bądźcie czujni. Przeskoczmy już trochę w czasie, mamy teraz jesień, coś koło października i przychodzą trochę chłodniejsze temperatury. I te chłodniejsze temperatury skłaniają płazy do powrotnej migracji do zimowisk. Więc mamy takie trzy duże migracje w ciągu roku, czyli wiosenna migracja, raczej największa z nich, potem mamy młodociane osobniki wychodzące z wody i ostatnia migracja w roku, czyli powrotna do zimowisk. No i analogiczna sytuacja jak w przypadku pierwszej migracji, czyli ginięcie pod kołami. Potem płazy idą hibernować i w marcu mamy powtórkę wszystkiego. Dlatego uważam, że płazy mają najgorzej. Warto też wspomnieć o tym, że po prostu świadomość na temat płazów w społeczeństwie jest bardzo mała. Ona rośnie z roku na rok na szczęście, bardzo się z tego powodu cieszę, ale nadal jest bardzo mała i myślę, że niektórych zaskoczyłem tym, że istnieje migracja płazów. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się spodobało i czegoś się dowiedzieliście. Jeżeli dotrwaliście do końca, to będzie mi mega miło. Trzymajcie się, niedługo kolejne filmy, teraz już naprawdę będzie film z zagranicy, nawet jeszcze w sierpniu, także jest na co czekać. Żegnam.